Czy sprzedaż może być prosta i przyjemna? Z tym pytaniem trafiła do mnie Hania. Hania ma świetne produkty i ofertę, ale mało osób jeszcze o niej wie, ponieważ jest stosunkowo młodą marką. O czym to mówić? O czym to pisać? Jak tu się w ogóle wyróżnić? Od roku Hania próbuje przebić się przez naprawdę silną konkurencję na rynku. Trudno tam jest wyrwać nawet kawałek malutki rynku. Frustracja narasta w miarę jedzenia, wtedy kiedy konkurencja bezlitośnie zabiera każdego klienta. Doskonale wie, jakie chce osiągnąć wyniki. Ma podnieść sprzedaż i ma to wydarzyć się jak najszybciej, najlepiej w pierwszym kwartale. Czy to możliwe? Pyta się. Jasne, ale musimy zabrać się do pracy natychmiast. Hania bardzo szybko działa i wdraża wszystkie wskazówki, które jej daje. A teraz posłuchaj, co powiedziała.
Naprawdę, słuchajcie, widzę coraz większe zainteresowanie moją marką. Ludzie o mnie mówią w kilku mentoringach. Myślę, że wzrost pięćset procent obrotu w ciągu ostatnich dwóch miesięcy to też jest coś.
Co, też byś tak chciała? Skomentuj chcę i pogadajmy, jak mogę.